Cześć kochani, witam się z Wami bardzo serdecznie w Ulubieńcach Maja. Aż ciężko mi uwierzyć, że ten piękny miesiąc już za nami, ale cóż, czas pędzi nieubłaganie, a ja dzisiaj przychodzę podzielić się z Wami odkryciami tego miesiąca. Także bez zbędnego przedłużania przechodzimy do kosmetyków maja. Zanim przejdę do faktycznie kosmetyków, podzielę się z Wami zapachem, który towarzyszył mi przez cały miesiąc. Jest to zielone Bulgari. Szczerze mówiąc nie wiem, co tutaj jest nazwą tego konkretnego zapachu, ale jest to właśnie ta zielona wersja Bulgari, o, w takiej formie trójwymiarowej. Bardzo fajny zapach, myślę, na wiosnę, lato. To jest zapach świeży, zapach, ja nie jestem dobra w opisywaniu zapachów, ale podejrzewam, że jest tu jakiś ogórek, coś takiego. Więc jeżeli lubicie takie świeże zapachy, wstąpcie do perfumerii i powąchajcie, bo naprawdę bardzo mi przypasował. Jest taki nienachalny na co dzień, na dzień, nie na wieczór. Także yy, myślę, że mogę polecić wszystkim zwolenniczkom świeżych zapachów. Mam troszkę kolorówki i troszkę pielęgnacji. Zacznę od kolorówki, bo z tego co zauważyłam, to interesuje Was bardziej. Przede wszystkim ulubieniec maja i połowy kwietnia to jest podkład Make Up For Ever Water Blend. Na ten temat nagrałam oddzielny filmik, który pojawi się, jak wszystko dobrze pójdzie, jeszcze w tym tygodniu na moim kanale, gdzie zrobiłam taki test na żywo dla Was, gdzie pokazuję Wam, jak on dokładnie się zachowuje. Wszystko o nim mówię, także nie będę przedłużać. Powiem Wam, że jest to moje odkrycie roku, jest to fantastyczny podkład o bardzo lekkim kryciu, o bardzo naturalnym wykończeniu. Poezja. Używam go mm, razem z pędzelkiem Kawaii, Kawaii dwadzieścia dwa. Jest to taki syntetyczny, prawie flat top, taki puchacz, dosyć zbity. Razem duet idealny, piękne wykończenie, naturalne, uwielbiam. Drugie moje odkrycie to cień do powiek. Cień do powiek, którego używałam namiętnie w tym miesiącu i jest to marka Sensique, dostępna w perfumeriach, w zasadzie w drogeriach Natura. I jest to kolor dwieście pięć Terracotta. Matowy cień o takim właśnie odcieniu mlecznej czekolady, trochę złamanej pomarańczem. Jest to faktycznie mat mat, bez żadnego połysku, bez żadnej satyny. Jest to typowy mat, bardzo intensywna pigmentacja i ja używam tego cienia głównie w załamanie jako taka przejściówka lub w zewnętrzny kącik oka, kiedy chcę bardzo delikatnie przyciemnić ten zewnętrzny kącik. Kosztował grosze, na dodatek była przecena, taka promocja minus czterdzieści procent na kosmetyki do makijażu oczu, także już chyba za cztery czy pięć złotych go kupiłam. W każdym razie jest to bardzo tani produkt i bardzo ładnie wygląda na oku. Myślę, że te cienie Sensique mogę Wam serdecznie polecić. I kolejna rzecz do makijażu, tym razem brwi. Jest to paletka, którą dostałam w zestawie mm, kosmetyków, który wysłał mi L'Oreal. Pokazywałam Wam tą paletkę już w moim makijażu z marką L'Oreal. Jest to paletka, która zawiera brązowy cień i wosk do brwi. I cała zabawa polega na tym, że najpierw malujemy sobie woskiem brwi, troszeczkę je tak jakby układamy i później cieniem wypełniamy jakieś tam braki. Na dodatek w zestawie mamy świetną, malusieńką spiralkę, z drugiej strony jest pędzelek ścięty, taki skośny i malusieńką pensetkę. Coś cudownego. Zestaw jest bardzo uniwersalny, bardzo przyjazny, jeśli chodzi o wyjazdy, bo tutaj mamy zarówno lusterko, jak i właśnie te małe akcesoria. Wszystko mieści się w cieniusieńkiej, malutkiej paletce. Są różne odcienie do blondów, do brązów, także mój kolor to jest akurat, tutaj chyba nie mam napisane, ale to były średnie do ciemne brązy, coś takiego. Także zobaczcie sobie koniecznie na filmie makijaż z marką L'Oreal, bo tam używałam go i demonstruję, jak on się zachowuje na brwiach. Bardzo fajny, jest ze mną przez cały miesiąc, także polecam serdecznie. Jeśli chodzi o pielęgnację, to w końcu zaopatrzyłam się w masełko Soap and Glory. Już tyle słyszałam o tych kosmetykach, widziałam je i u nas w Polsce, i w Anglii, jakoś nigdy, nigdy nie położyłam na nich swoich rąk. Natomiast w końcu w Londynie, będąc teraz w maju, stwierdziłam, dobra, kupię taką miniaturkę i kupiłam ją dosłownie na lotnisku, już wyjeżdżając z Londynu. I nie żałuję, jest świetne, zawiera masło shea i aloe vera. Pachnie kwiatowo, słodko, ale tak przyjemnie. To nie jest nic takiego, co będzie nas męczyć w ciągu dnia. Zużyłam już połowę tego słoiczka i myślę, że będę używać dalej. I kto wie, może zaopatrzę się w większe opakowanie, bo naprawdę przypadł mi do gustu. Nie jest to może jakiś nie wiadomo jaki skład, nie wiadomo jakie wartości odżywcze, natomiast był przyjemny i ten zapach jest naprawdę fajny i podoba się wielu osobom, także myślę, że mogę Wam polecić. Jeżeli pamiętacie mój film o czarnej masce do usuwania wągrów, to na pewno będziecie za- zainteresowani kolejnym moim odkryciem. Jest to marka The Face Shop i jest to wulkaniczny, maska z wulkaniczną lawą. Jest to również produkt koreański, z tym, że ja Wam pokażę, on jest tak gęsty, że ja ściskam z całej siły i tu wychodzi dopiero taki, taki mały, gęsty glutek. Jest niesamowicie gęsta, więc aplikacja przysparza trochę problemów, bo on się aż lepi. On jest w zasadzie suchy już podczas nakładania, ale w momencie, kiedy to zastygnie, to ma taką konsystencję gumy wręcz. To nie jest coś takiego jak ta czarna maska, że jest suche zupełnie na twarzy, tylko jest takie gumowate. I słuchajcie, przysięgam Wam, to wyciąga wszystko, łącznie z depilacją włosków z twarzy. Także no nie sądziłam, że odkryję coś lepszego niż ta czarna maska, a jednak się zaskoczyłam. Ja to kupiłam w T K Maxxie i szukajcie tej maski w T K Maxxie, a jeżeli nie, no to wszystko pewnie znajdziecie na Amazonie albo eBayu. Jest świetna ta maseczka, napiszę Wam na dole, jak się nazywa, pisze się to jeju, <laughs> ale jak się czyta, to nie mam pojęcia.
Natomiast faktycznie no, wyciąga wszyściusieńko, także jeżeli, no wiem, że niektóre osoby z czarnej maski nie są zadowolone i na nich nie działa, może warto spróbować akurat tej, która no, działa jeszcze mocniej. Pozostając w temacie masek, tym, tym razem maska do włosów i to jest wielki powrót maski Macadamia Natural Oil. To jest maseczka, którą już używałam chyba z dwa lata temu, tylko w formie większego słoiczka. Tym razem kupiłam taką mniejszą, stu mililitrową tubkę i słuchajcie, używam jej jako odżywki pod prysznicem. Tak jak tamtą maskę nakładałam na włosy i chodziłam w niej po domu raz w tygodniu przez około pół godziny, tak tą używam na co dzień jako zwykłej odżywki do włosów. Ona jest troszkę gęstsza niż odżywki, ale działa no, rewelacyjnie, o wiele lepiej niż zwykłe odżywki. Także no, takiej używam sobie przez cały miesiąc, już się w zasadzie chyba kończy. I, i cieszę się zdrowymi, lśniącymi włosami. Może tego dzisiaj nie widać, bo pff, to nie jest najlepszy hair day. <laughs> Raczej, raczej moje włosy dzisiaj nie współpracują, ale naprawdę bardzo lubię tą maskę i jeszcze raz powtarzam, że polecam, bo już o niej sporo na moim kanale było, ale tak, jeżeli szukacie super maski do włosów, to te są naprawdę godne uwagi. I ostatnie moje odkrycie to jest fenomenalna rzecz i niezbyt droga, także możecie sobie na to na pewno wszystkie pozwolić. Jest to Sephora marka i to są um, eksfoliujące, peelingujące chusteczki do twarzy. Ktoś wpadł na po prostu rewelacyjny pomysł i połączył funkcję takiej mokrej chusteczki do demakijażu z funkcją peelingu, gdzie na tej chusteczce z jednej strony jest dosłownie taki nasyp jak na papierze ściernym. Tak to wygląda i takie jest w odczuciu. Jest to chusteczka, która peelinguje mechanicznie, ale naprawdę mocno, także osoby z jakąś tam cerą wrażliwą, naczynkową mogłyby raczej ucierpieć po stosowaniu takich chusteczek. Natomiast osoby, które potrzebują peelingu, lubią odblokować sobie pory, zetrzeć ten martwy naskórek, będą na pewno zachwycone tą opcją, bo jest to przede wszystkim łatwe w użyciu, znacznie łatwiejsze niż jakiś tam peeling, który najpierw używacie, później spłukujecie, wszystko jest brudne. Tu jest wszystko w jednej chusteczce, przecieracie sobie twarz energicznymi ruchami i wszystko się ładnie ściera. Z tym, że tak jak mówię, nasyp jest gruby i faktycznie mm, no jest to hardkorowe peelingowanie, coś co mogę porównać do na przykład peelingu kawowego. Także jeżeli lubicie mocne tarcie, no to te chusteczki zdecydowanie Wam polecam. I słuchajcie, to by było tyle, jeśli chodzi o ulubieńców maja. Pewnie o czymś zapomniałam, bo wiem, że było bardzo dużo tych kosmetyków w tym miesiącu. Przewijały się jakieś nowości, niektóre jeszcze nie zasłużyły na ulubieńców, jeszcze gdzieś tam są w fazie testów, ale te, które Wam tu dzisiaj przedstawiłam, są zdecydowanie faworytami miesiąca.
Także mam nadzieję, że coś podpatrzyłyście. Dajcie znać, co u Was sprawdziło się w minionym miesiącu. Może któryś z tych kosmetyków używałyście i chcecie podzielić się swoją opinią. Chętnie poczytam w komentarzach. Oczywiście w opisie wszystkie nazwy produktów będą, także jeżeli szukacie odpowiedzi na jakieś tam nurtujące Was pytania, to szukajcie ich właśnie w opisie lub piszcie w komentarzach. Chętnie odpowiem na wszystkie. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Zapraszam na kolejne filmy. Trzymajcie się, cześć!